Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim poradniku. Dzisiaj dowiemy się, jak zdemontować prowadnicę i łańcuch w pilarce spalinowej. Także zaczniemy sobie najpierw od ściągnięcia tej osłony. W pierwszej kolejności musimy sobie ściągnąć tutaj tą pokrywę. Jest to klucz dziewiętnaście. Odkręcamy sobie i ściągamy pokrywę. Teraz tak, tą śrubą tutaj regulujemy naprężenie łańcucha w ten sposób, że jest tutaj taka, taki klin i gdy my to po prostu przekręcamy, to, to się, ta prowadnica się przesuwa i w ten sposób napręża łańcuch. W drugą stronę będzie go zluźniało. Chwilę zobaczycie. Widzicie? Teraz, żeby taką prowadnicę zdemontować, troszkę sobie poluźniamy. Po prostu ją tutaj wyciągamy. Tak to wygląda. Nie ma tutaj żadnej zbędnej filozofii. Wygląda to tak. Więc to właśnie się tutaj przesuwa. No. Jak widać. I to to napina nam łańcuch, przesuwając prowadnicę. Następnie wyciągamy sobie tylko łańcuch z prowadnicy. Jeżeli, nie wiem, mamy go do wymiany lub chcemy, chcemy sobie to wyczyścić. Tak to generalnie wygląda. Co do montażu, pamiętamy tylko bardzo ważną rzecz, żeby te zęby szły tutaj wszystkie do przodu, tak? One mają iść w przód, także w tą stronę chodzą, w drugą stronę mają wracać. Co do montażu, to najpierw zahaczamy sobie tutaj łańcuch, oto, i następnie wkładamy prowadnicę. Ona tutaj musi nam bardzo ładnie wskoczyć na swoje miejsce. Następnie dociągamy tą śrubą sobie łańcuch. Musi tutaj być lekki luz. Troszkę jest za dużo. Tutaj musi być lekki luz. O, tyle dokładnie. Następnie zakładamy sobie plastikową osłonę.
która też tutaj nam to wszystko dociska. I zakręcamy śrubę. Dociskamy, dokręcamy śrubę kluczem dziewiętnaście. I wszystko mamy złożone. Jeszcze chciałem wspomnieć, że mamy tutaj dojście do śruby od regulacji, ale musielibyśmy tą śrubę tutaj poróżni-, poluźnić, ponieważ ten plastik tutaj, ta osłona, dociska nam prowadnicę. Tak więc może to iść bardzo mizernie. Tak, jeżeli chcielibyśmy zrobić to w ten sposób, to tutaj musimy sobie troszeczkę to poluźnić. I teraz tutaj możemy sobie naprężać i poluźniać łańcuch. Jeżeli natomiast szukasz pomocy, jak taki łańcuch naostrzyć, zapraszam na mój kanał. Jest tam, jest tam film nagrany, jak za pomocą takiego specjalnego narzędzia, które polecam, w szczególności dla kogoś, kto, kto nie wie, jak się za to zabrać, jak taki łańcuch ostrzyć. Ostrzy nam to nie tylko tutaj w środku, tylko po prostu wszystko tak, jak powinno być, jeżeli prowadzimy narzędzie tak jak jest ono tutaj narysowane. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał. Dzięki. Cześć.